To czas najwyższy, Monika, żyć własnym życiem. Co nas zmusza do, do zmiany? No jak coś nas boli, coś bardzo nam nie pasuje, wtedy to zmieniamy. Czasami musimy pierdzielnąć o glebę, aż żeby się zmienić. Więc przestań mu pomagać w koło, bo jak będziesz mu cały czas pomagała finansowo, to jaki on ma, jaką on ma motywację, jaki ma ból, żeby coś zmienić? Żadnego. Jemu jest wygodnie, dalej będzie sobie pił. Więc paradoksalnie osobie, żeby pomóc osobie niepijącej, trzeba ją zostawić samą z tym. W sensie wspomóc ją oczywiście, wysłałaś ją, jest u mnie na grupie i jest super. Natomiast jeżeli on nie robi zadań, a ty mu cały czas pomagasz finansowo, to czas zmienić to. Dlatego, że jego ból, konsekwencją, powiesz, skoro ty pijesz, to ja ci pomagać nie będzie, nie będę. I konsekwencja tego musi być większym bólem niż chęć wypicia. Jeżeli nie wypije i będzie miał ból z tym związany, no bo nie będzie czegoś chciał widzieć, ale i się nie napije i będzie go ciągnął, to ten ból musi być mniejszy od konsekwencji tego, jak wypije. Wtedy poczuje ból, a jak poczuje ten ból, to przestanie pić.